Ale ja pracowałem w parafii w Ostrówku i jak prowadziliśmy trumnę ze zmarłym na cmentarz około 1,5 kilometra, taką drogą lokalną, to samochody jadące zatrzymywały się w odruchu, takim, bo tak byli nauczeni, zatrzymywały się i czekały, aż przejdzie orszak pogrzebowy. Trwało to czasem kilka minut, zgoda. Nikt ich nie zmuszał, ale oni mieli to we krwi, nauczeni przez poprzedniego proboszcza czy proboszczów, że jak idzie orszak, trzeba się zatrzymać, uszanować uczucia tych, którzy opłakują zmarłego, bo tu no jaki święty orszak przechodzi.
Ale piękny gest.
I te zatrzymujące się samochody, proszę mi wierzyć, no w Warszawie to niemożliwe, ale właśnie w takich lokalnych społecznościach to było dla mnie bardzo budujące. Oto zatrzymujemy się, przechodzi orszak pogrzebowy. To jest jakby też jakiś symbol i znak czci, szacunku dla ludzkiego odejścia i bólu tych, którzy z powodu śmierci kogoś bliskiego tak cierpią.